Dzień dobry, moi drodzy. Pierwszy raz y, witam Was z innego miejsca. Jestem w bardzo bliskim mojemu sercu miejscu, chociaż nie w sali głównej, jestem w regeneracji. To jest takie miejsce na Mokotowie. Ale nie o regeneracji chciałam dzisiaj mówić. Nagrywam tu, bo jest cisza, spokój. Nawet nie wiedziałam patrzeć, chyba tu jest kamera, dobra, gdzieś tam będę patrzyła, chyba teraz patrzę na Was. W końcu tyle już dostałam e, informacji, że nie patrzę wprost, więc postaram się patrzeć wprost. <laughs> E, Wczoraj mieliśmy niesamowity dzień, taką przygodę. Pojechaliśmy z Jędrkiem e, oglądać inną winnicę. W zasadzie był piknik, to jest takie cykliczne wydarzenie, które, które organizuje winnica Dwórzno i znana nam, degustowaliśmy już nie jeden produkt tej winnicy i wszystkie są naprawdę bardzo dobre według mnie, według nas. Natomiast wczoraj pojechaliśmy zobaczyć taki event, który był zorganizowany taki weekendowy dla, dla rodzin i oczywiście było dużo o degustacji wina, było kilka miejsc, namiotów, gdzie można było usłyszeć o, o historii winnicy, o, o początkach, o samych odmianach winogron, ale to, co nas też tak bardzo jakby ujęło, to cała organizacja i uporządkowanie tej przestrzeni, w sensie, że właśnie jest, jest tak, jak powinno być, każda e, aleja e, e, winogron była opisana, e, i, jaki to jest gatunek, e, wszystko pięknie rosło, więc e, zrobiło to na nas takie też fantastyczne wrażenie, jak, e, jak to jest przygotowane, ile to e, pracy musiało kosztować e, ludzi, założycieli, właścicieli tej winnicy. I to, co też było takie niezwykłe, no to to, że było bardzo dużo stoisk z takimi wyrobami właśnie rzemieślniczymi, rękodzielniczymi. Było bardzo dużo e, takich smakołyków, e, smaków regionalnych, jakieś oliwy, e, czy, czy, czy jakieś pikle, więc <laughs> naprawdę dla każdego coś dobrego. I, i też to, że najmłodsi mieli fantastycznie, czyli dzieci miały zorganizowany czas, było, była rodzina jakichś wspaniałych animatorów, którzy jakby pokazywali aktywny sposób spędzania wolnego czasu. I wszystko się działo właśnie na terenie winnicy, ten wielki piknik. Ludzie poprzyjeżdżali ze swoimi kocykami, z, e, siedzieli na leżakach e, i w zasadzie spędzali bardzo piękny taki dzień e, Bardzo, bardzo przyjemny dzień i to, co mnie, nas tak naprawdę, ale mnie głównie tak um, ucieszyło, to to, że podczas tej degustacji nie, nie zastaliśmy y, ani jednej sytuacji, która by, y, nie wiem, y, pokazywała, że ktoś przesadził z, ze spożyciem, bo mm, były oczywiście degustacje, można było degustować wino, ale też można było napić się dobrej kawy, czy, czy lemoniady, czy absolutnie jakby no, po, podegustować to, co, co, na co każdy miał ochotę. Ale to, co nam na przykład podeszło <laughs> bardzo mocno, to było wino, które nie jest wcale z winogron. Teraz jej powinnam teraz tak potrzymać, ale zrobię mu zdjęcie. To i Wam pokażę. To było wino z jagody kamczackiej, jagód kamczackich i było bardzo, bardzo smaczne. I to, co chciałam powiedzieć, że też to wino jest w wersji alkoholowej i niealkoholowej, więc można było po prostu być kierowcą i wypić sobie taką lampkę takiego produktu, który jest winem, a jednocześnie <laughs> jest sokiem. Więc dużo, coraz częściej widzę też takie rozwiązania, które, które mnie cieszą, że winnica, winnice mają pewien wachlarz różnych produktów i nie, nie wszystko się łączy z alkoholem. Choć tak jak mówię, wczorajszy piknik i ogólnie obserwacja tego środowiska, w którym my się obracamy, czy, czy, czy w ogóle uprawiamy tą enoturystykę, pokazuje, jak, jak bardzo zmieniło się podejście chyba i, i kultura picia alkoholu, degustacji alkoholu, że nie ma to nic wspólnego z, z przesadą, że ludzie potrafią po prostu celebrować, cieszyć się, znają swoje granice, limity, ale też jeżeli ktoś, ktoś, ktoś nie pije, to też to nie jest um, powodem pytań czy wątpliwości. Po prostu mamy prawo być sobą w, i, i, to, i, to, i tego doświadczać, i ja tego doświadczam. Przepraszam Was, że w ogóle dzisiaj jest tak, pierwszy dzień szkoły, ja <laughs> z grana leciałam na, na rowerze do szkoły i ze szkoły z powrotem, więc jak ca, ca, cała ja już warszawskie klimaty, ale żeby właśnie nie przedłużać, to chciałam Wam powiedzieć, że fajnie, że w pobliżu Warszawy, bo Dwórzno, winnica właśnie, o której cały czas mówię, to jest winnica Dwórzno, jest około czterdzieści kilometrów od Warszawy, więc cieszę się, że są takie miejsca, gdzie można połączyć i rekreację z naturą i że to nie musi być aż tak daleko, jak, jak nam się wydaje. I chciałam powiedzieć już ostatnią <laughs> rzecz, że za chwilę wpuszczę Wam kilka krótkich filmików, które nagrałam z tamtego pikniku wczorajszego, tamtego wczorajszego, bo wczoraj już nie zdążyłam Zrobić podsumowania. Może to będzie taka moja nowa tradycja, że będę robiła podsumowania <laughs> dzień po. Pozdrawiam Was serdecznie, mam nadzieję, że u Was upały nie są już takie nieznośne, jak, jak były. U nas już jest całkiem do rzeczy. Nie, jeszcze nie jest idealnie, ale już, już da się oddychać. Pozdrawiam Was. Miłego dnia. Miała być ostatnia rzecz, ale <laughs> teraz będzie ostatnia rzecz. Zapomniałam, a to jest chyba najważniejsze, podziękować i pogratulować naszym starszym w doświadczeniu kolegom z Winnicy Dwórzno za organizację takich pikników, za pokazywanie kultury winiarskiej, za promowanie takiej kultury winiarskiej w Polsce. Głównie za to chciałam podziękować, za, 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 za wspaniały dzień, który mieliśmy wczoraj jako, jako rodzina. Mam nadzieję, że mogę powiedzieć to, w, oczywiście mówię w swoim imieniu, ale mam nadzieję, że wyrażam tym samym zadowoleniu wielu, wielu uśmiechniętych buzi, które wczoraj miałam okazję poznać i z nimi porozmawiać. Pozdrawiam Was. Dzięki. Cześć moi drodzy. Jesteśmy w Winnicy Dwórzno, nieopodal Warszawy, w zasadzie około czterdziestu kilometrów, myślę. Oglądamy tutaj e, tą przepiękną plantację. Winogrona sobie już dojrzewają. Najpiękniejsze chyba w tym wszystkim jest to, że jest to tak bardzo uporządkowane. Ja delektuję się dzisiaj, spróbowałam. Słuchajcie, wino wcale nie z winogron. To jest wino z jagody. O, poczekajcie tam. Proszę, niech będzie Dwórzno. Jest to wino, tak jak powiedziałam, czerwone z jagody kamczackiej. Jest przepyszne, ma przepyszny posmak. Jędrek właśnie je trzyma. I stwierdziliśmy, że sobie dzisiaj dla odmiany spróbujemy czegoś absolutnie nowego. To, co nas tutaj też zachwyca, już pomijając fakt całej organizacji tego miejsca, tego pikniku, bo jest bardzo, bardzo wiele osób. Na każdym kroku jest ktoś, kto opowiada na, o winach, o, o historii, o kulturze spożywania win. Ale tutaj chciałam Wam pokazać na przykład, dokładnie wiemy, dokładnie wiemy, w którym miejscu się znajdujemy. Pikniki pod drzewem. Już powiedziałam, dla każdego coś miłego. Dla dzieci występy. O.
I masa straganów, czyli prawdziwy piknik.
Wejść do niego do gaju, wejść do niego do stodoły, zobaczyć jego kadź, spróbować sobie. Przepraszam bardzo, coś, coś się dzieje? A, nasz młody ma sześć lat, jest tak samo dzielny jak
Kochani, no po prostu przepiękne y, rozmowy za nami, przed nami, stoiska i <laughs> muszę. Na pewno robiła wrażenie na, na moich dzieciach buka. No po prostu piękne te rzeczy, piękne.
Czy jest jakaś od...
Czy jest jakaś od...
I łapiemy ten rozdawacz balonów.